Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Mężczyźni dwudziestego pierwszego wieku. Jacy oni są? Zastanawiam się ja, polski lekarz żyjący i pracujący w Szwecji, jednym z najbardziej feministycznych krajów świata. Ciekawą opinię przeczytałem w jednym z numerów czasopisma Charaktery w artykule Marcina Capigi. Marcin Capiga to doktor nauk humanistycznych, certyfikowany trener biznesu i coach, znany z prowadzenia szkoleń na temat, co to znaczy być mężczyzną w dzisiejszych czasach. W artykule zamieszczonym w Charakterach doktor Marcin Capiga tak formułuje swoje refleksje na temat mężczyzn. Tytuł artykułu: Własne miejsce w świecie jako wyzwanie dzisiejszego mężczyzny. Od ostatnich kilkudziesięciu lat psychologiczny świat słusznie twierdzi, że tym, co może uzdrowić większość kobiet i dziewcząt, to odzyskanie siły i odnalezienie swojego głosu. Mężczyznom ten głos dany był od wieków a priori. Dzisiaj go tracimy, bo stare zaczyna nam ciążyć, patriarchat zaczyna się kruszyć, a w jego miejsce nie ma jeszcze nowej wizji. Trochę więc po omacku, popełniając błędy, z ciężarem naszych ojców w sercach wchodzimy w nieznane. Tradycyjne wartości. Część z nas kurczowo trzyma się jeszcze utartych schematów, ale część z nas zaczyna już aktywnie poszukiwać nowego głosu męskości. Tradycyjne wzorce oraz atrybuty męskości, takie jak siła, odwaga, dominacja, zdolności techniczne, dbanie o utrzymanie rodziny, nawet płodność, przestają być już dzisiaj zarezerwowane tylko dla mężczyzn. Zanika zatem możliwość utożsamiania się z wzorcem, który przez lata charakteryzował wyłącznie męski świat, zbudowany na opozycji wobec kobiet.
Żyliśmy w dwóch światach, żeńskim i męskim. I jak kobiety już od długiego czasu zadomawiają się w obszarach przeznaczonych wcześniej tylko dla mężczyzn, tak mężczyźni jeszcze rozpoznają kobiecy teren, zaś w niektóre rejony nawet się jeszcze nie zapuścili. Jak powiedziała kiedyś profesor Magdalena Środa, kobiety miały już szansę swoją kobiecość przegadać. Teraz czas na mężczyzn. Poza tym mężczyźni przez wiele lat nie musieli się nawet zastanawiać nad tym, kim są lub kim chcą być. Nasi ojcowie mieli jasny przepis, czy im się podobało, czy nie. Z jednej strony wzorzec ten dawał nam poczucie bezpieczeństwa i spokoju, z drugiej był tylko łudą i wielkim kłamstwem, bo często stawał się źródłem wykluczenia, cierpienia oraz nierówności. Nie tylko dla kobiet, ale także dla mężczyzn, naszych ojców i dziadków, którzy kurczowo trzymali się patriarchalnego świata, sami siebie krzywdząc. Rozliczenie z ojcem. Jak pisał Robert Bly w książce Żelazny Jan, nasi ojcowie podczas wychowania byli nieobecni. Najpierw znikali na wojnach, w P R L-u znikali w butelce wódki, teraz często znikają w pracy. Bez głębokiego kontaktu z nami i ze sobą samym byli wielkimi nieobecnymi, siedzącymi na kanapie, oglądającymi telewizję, odciętymi od emocji lub w ciągłym gniewie. Jak to ujął Philippe Zimbardo w Pogardzie do kobiet lub w zależności do kobiet. Tacy byli nasi ojcowie, niewyobrażalnie poranieni, pozbawieni wyboru, bez emocjonalnego przyzwolenia na bycie sobą i niewymownie samotni. Jak pisze James Hollis w książce W cieniu Saturna o leczeniu męskich zranień. Tych mężczyzn musimy bez wstydu opłakać. To opłakanie staje się dzisiaj jednym z zadań współczesnych mężczyzn, którzy potrzebują przejść żałobę i przerobić swoje pierwotne zranienia, które niosą niestety czasami latami w postaci depresji czy powielania schematów swoich ojców. Na przykład uciekają w pracę i nie przeżywają swojego życia w pełni. Hollis wskazuje, że każdy syn, by się uzdrowić, powinien między innymi odpowiedzieć sobie na następujące pytania.
Jakie są zranienia mojego ojca? Co mój ojciec poświęcił dla mnie i dla innych, jeżeli było coś takiego? Co takiego dostał od swojego ojca i swojej kultury? Co zahamowało jego podróż? Czego chciałbym się dowiedzieć od niego na temat bycia mężczyzną? Jakie jest nieprzeżyte życie mojego ojca i czy to możliwe, że w jakiś sposób przeżywam je dla niego? Te pytania pozwalają nam spojrzeć na naszych ojców w inny sposób. Nie z nienawiścią albo uwielbieniem, ale jak na innego mężczyznę, który doznał zranień podobnych do naszych. Mimo tego, że nie jesteśmy w stanie zmienić przeszłości, tak jak często nie jesteśmy w stanie zmienić swojej relacji z ojcem, to jednak uświadomienie sobie, co pozostawało nieświadome, na przykład podczas terapii, daje nam szansę na zmianę teraźniejszości i przyszłości. Warto to zrobić nie tylko dla siebie, ale też dla swoich partnerek oraz swoich synów i córek. Człowiek rodzinny. Młodzi ojcowie stoją dziś przed wyborem, czy stać się nieobecnym rodzicem takim, jakich wielu miało w przeszłości, czy też wejść w głębszą relację ze swoimi dziećmi. Wielu ojców nie chce powielać rodzinnego skryptu, bo wie, jak wielką samotnością, tęsknotą i życiową raną to skutkuje. Aby stać się dzisiaj kimś, kogo duński pedagog i terapeuta Jesper Juul nazywa człowiekiem rodzinnym, każdy mężczyzna potrzebuje przejść długą drogę przemiany i rozwoju osobistego. Często dłuższą niż kobiety, ponieważ budowaną od początku, bez pozytywnych wzorców. Wielu przyszłych ojców czuje w związku z tym ogromny lęk przed tym, że nie poradzi sobie w tej roli i powieli bolesny schemat. Część z mężczyzn oczywiście zachowa te obawy tylko dla siebie, ponieważ dzielenie się strachem nadal stereotypowo nie wypada mężczyźnie. Część podzieli się swoimi obawami z partnerką albo poszuka wsparcia. Według Jespera Juula, duńskiego terapeuty rodzinnego i autora książek o wychowaniu, przygotowując się do roli ojca, warto zwierzyć się ze swojego lęku i nazwać to, czego się boimy. Wzajemna świadomość w relacji daje nam szansę na wsparcie i mniejszą liczbę konfliktów wynikających z niedomówień.
Warto poszukać odpowiedzi na pytania samemu oraz z partnerką. Jak zmieni się moje życie po urodzeniu dziecka? Z czym powinienem się liczyć? Jakie są moje tęsknoty i obawy? Dlaczego partnerka wybrała mnie na ojca naszych dzieci? Jakie cechy wydały się jej wartościowe? Czy ma jakieś wątpliwości względem mnie? Jeśli tak, to jakie? Należy zaznaczyć, że świadome wejście w rodzicielstwo może też być uzdrawiające dla samych mężczyzn, którzy są w stanie zbudować głęboką relację oraz być częścią czegoś, co nie było im dane w dzieciństwie, nie mówiąc już o rozwoju kompetencji interpersonalnych. Podczas szkoleń, które prowadzę, wielu liderów jako anegdotę wspomina, że kilka miesięcy spędzonych z dzieckiem dało im więcej niż wszystkie szkolenia na temat zarządzania ludźmi i przywództwa. Żeński wzorzec męskości. Z drugiej strony wzorzec mężczyzny był nam przekazywany w dzieciństwie przez matki lub kobiety, które się nami opiekowały. Nasze matki, często nieszczęśliwe w swoich relacjach, przelewając swoje niezaspokojone pragnienia o idealnym partnerze, wtłaczały nam oczekiwania, których, jak to błyskotliwie ujęła amerykańska psychoterapeutka par Esther Perel, nie spełniłaby nawet cała wioska, a co dopiero jeden człowiek. Facet powinien być spontaniczny i szalony, a jednocześnie ułożony, romantyczny, ale i rozważny, twardziel, a jednocześnie czuły miś. Ten kobiecy wzorzec idealnego mężczyzny niestety jest często pełen sprzeczności, które są niemożliwe albo bardzo trudne do zaspokojenia. Słuchając od naszych nieszczęśliwych matek i babć o tym, jacy powinniśmy być jako faceci, część z nas wykreowała frustrujący, bo niemożliwy do spełnienia obraz i daleki od naszych męskich potrzeb. Dzieci uczą się głównie przez modelowanie, czyli obserwację ojca, matki, dziadka, wujka, siostry. Ale także uczą się w reakcji na to, jak widzą je inni, odbierają, traktują, komentują. Jakie powinny być, by być okej.
Oczywiście dzieci nie są jak gąbka chłonąca wszystko. Wybierają odpowiadające im wzorce. Nie jesteśmy więc skazani na bycie zaborczym, kiedy nasz ojciec był zaborczy. Aby to scharakteryzować, przytoczę krótką anegdotę, którą opowiadał kiedyś psycholog Eric Berne, twórca analizy transakcyjnej. Miał jako terapeuta dwóch pacjentów, braci, którym w dzieciństwie rodzice powtarzali, gdy byli niegrzeczni, że kiedyś skończą w psychiatryku. Byli niegrzeczni i rzeczywiście skończyli w psychiatryku. Tylko jeden jako pacjent, a drugi jako dyrektor. Dziecko nieświadomie wybiera, by potem jako dorosły nieświadomie lub świadomie z tych wzorców korzystać, definiować swój świat i siebie. Dojrzewając, część z nas te schematy naszych rodziców powtarza, część nie. Ale co ciekawe, jeżeli nie powtarzamy schematu ojca, to wcale nie oznacza, że nie jesteśmy w schemacie. W schemacie nie jesteśmy dopiero wtedy, kiedy świadomie wybierzemy to, kim chcemy być i jak chcemy przeżyć nasze życie. Wyzwanie jest jeszcze jedno. Jeśli brakuje nam dobrych męskich wzorców, nie ma z czego wybierać. Męska miłość. We współczesnym świecie brakuje nam męskiej obecności, miłości i wsparcia. Kiedy w rdzennych społecznościach funkcję tę pełniła plemienna grupa mężczyzn, która zabierała młodego chłopca wchodzącego w dorosłość na rytuał przejścia, młody chłopiec dowiadywał się, co znaczy być mężczyzną. Miał też okazję przebywać z samymi mężczyznami, na przykład podczas wypraw czy polowania, dzięki czemu miał szansę zdobyć wiedzę na temat siebie oraz wybrać z grona męskich cech te, które uczynią go świadomym mężczyzną. Dzisiaj mężczyźni rzadko przebywają tylko w, w braterskim gronie, brakuje nam też rytuałów inicjacji w dorosłość. Młodzi chłopcy pozostawieni są raczej samym sobie, bez ojców, mentorów i nauczycieli, starszych mężczyzn, którzy odpowiednio wprowadzą ich w życie. W zasadzie oprócz wojny i sportu brakuje nam miejsc, w których możemy przeżywać wspólnie momenty, nie mówiąc już o doznawaniu transcendentnych chwil. Miejsc, w których mężczyźni mogą dzielić się swoimi troskami i obawami, doświadczyć przygód lub okazywać sobie uczucia przyjacielskiej miłości.
Miłość w gronie mężczyzn jest niezwykłą rzadkością. Jest często wyśmiewana, oceniana o podtekst homoseksualny lub traktowana jako słabość. W porównaniu do kobiet, męska przyjaźń wydaje się o wiele rzadsza i bardziej powierzchowna. Widać to w szczególności w biznesie, kiedy w męskich zespołach mężczyźni komunikują się raczej z poziomu zadań, żartu i rozrywki, na przykład sarkastyczne „ale jesteś idiotą”, niż z poziomu intymności i otwartości. Lubię z tobą spędzać czas, mogę na tobie polegać. Mówienie wprost o swoich uczuciach do innego mężczyzny wiąże się z lękiem przed oceną i wykluczeniem i ciągnie się za nami w zasadzie od dzieciństwa, kiedy stereotypowo uczuciowość była raczej utożsamiana z dziewczęcością. Tak więc chłopcy okazujący uczucia ryzykowali odrzucenie ze swojej męskiej grupy. To wtedy część z nas zaczęła odłączać się od swoich emocji i wrażliwości, bowiem jeśli męskość była dla nas tożsama z przeciwieństwem kobiecości, nie mieliśmy wyjścia. Co więc robiliśmy w zamian? Kiedy było nam trudno, uciekaliśmy w przemoc, bo ona była akceptowana przez naszą grupę rówieśniczą. Według Hollisa problem z pokochaniem innych mężczyzn leży w trudności pokochania siebie. Zaakceptowanie siebie w obliczu lęku i porażki jest wyjątkowo trudnym zadaniem. Jednak zastąpienie homofobii przez Erosa i Caritas zaczyna się w domu. Natomiast terapeuta Terry Real w filmie dokumentalnym Beyond Men and Masculinity mówi: część mężczyzn jest bardziej brutalna wobec siebie niż wobec innych mężczyzn. Mężczyźni opierają swoją męskość głównie na osiągnięciach. Gdy mówimy o kruchym męskim ego, chodzi właśnie o to, bo nie mamy wewnętrznego poczucia własnej wartości. Wyzwanie polega na tym, że pewne przemiany w naszej męskości mogą nastąpić tylko w odpowiednich warunkach i w gronie innych mężczyzn. Na szczęście na światowym i polskim rynku pojawia się coraz więcej działań skierowanych stricte do mężczyzn, dających szansę na budowanie głębokich relacji, pracę z traumami oraz rozwój interpersonalnych kompetencji w braterskim gronie. Męskie wyprawy, męskie kręgi, warsztaty rozwojowe, terapia, które nadal w porównaniu do działań skierowanych do kobiet stanowią rzadkość, ale są dobrym początkiem i nowym trendem.
Zdjęcie zbroi. Mimo tego, że stereotypy dotyczące męskości cały czas trzymają się mocno, bo mężczyzna nie płacze, nie prosi o pomoc, mężczyzna jest twardy i zdecydowany, podejmuje tak zwaną męską decyzję, to coraz częściej rozmawiamy również o tym, jak mężczyźni przez te stereotypy cierpią. Skoro bowiem mężczyzna nie płacze, to chowa emocje. Skoro mężczyzna nie prosi o pomoc, to czuje się samotny i wstydzi się swojego strachu. Skoro mężczyzna jest twardy, to staje się gruboskórnym, groteskowym macho. Skoro ma podejmować szybkie decyzje, to żyje w dużej presji. To wszystko sprawia, że dzisiaj, jak pokazują badania, mężczyźni umierają wcześniej. Częściej też popełniają samobójstwa. W Polsce siedem razy częściej niż kobiety. I rzadziej sięgają po pomoc specjalistów. Zdjęcie maski twardziela wiele kosztuje, ale jej ciągłe noszenie kosztuje jeszcze więcej. Kosztuje zgorzknienie, kosztuje relacje z dziećmi, kosztuje rozwód, kosztuje zdrowie nasze i naszych bliskich, kosztuje życie. Bo jak już wspomniałem, mężczyźni umierają według badań młodziej niż kobiety. I nie chodzi tu tylko o zdrowe odżywianie, chodzi o zdrowe odczuwanie. Nawet odwaga nie pozostaje wobec męskości obojętna. Ta, która tak często była kojarzona ze staniem na barykadzie, dzisiaj zmienia swoje znaczenie. Według amerykańskiej badaczki Brené Brown odwaga wymaga wrażliwości, czyli gotowości do odsłaniania siebie i wystawienia się na działanie emocji. W masce twardziela to niemożliwe. Czas na rewolucję. Dzięki kobietom, które skutecznie przez lata wywalczyły sobie równe prawa i nadal walczą o swój głos, również my możemy skorzystać z doświadczeń i wyrazić swoje potrzeby oraz ból. Czas przeciwstawić się tym, którzy uważają przemoc, wyższość czy władzę za atrybuty męskości.
Bajki pełne są opowieści o bohaterskich czynach rycerzy w lśniących zbrojach, zabitych smokach i walecznych pojedynkach. Dzisiaj odwagi wymaga od nas raczej zdjęcie zbroi i rozmowa o naszych zranieniach, lęku, smutku i niepewności oraz zrobienie kroku w nieznane w poszukiwaniu odpowiedzi na pytanie, do czego wzywa nas życie i czym jest współczesna męskość. Uczucia nas nie zranią, ale uciekanie od uczuć może nas zabić. Doktor Marcin Capiga. Przyznacie Państwo, że kapitalny artykuł i w sumie na czasie. Pamiętam, jak trzydzieści lat temu w czasie studiów podyplomowych Master of Business Administration przeczytałem w podręczniku Philipa Kotlera, amerykańskiego guru biznesu i zarządzania, uważanego za ojca nowoczesnego marketingu. Philip Kotler powiedział już trzydzieści lat temu, że wiek dwudziesty pierwszy będzie wiekiem kobiet. Trudno się nie zgodzić z guru biznesu i zarządzania. Sto lat temu świat zachodni przeżywał emancypację kobiet. Myślę, że teraz przyszedł czas na emancypację mężczyzn. Emancypacja z łaciny oznacza wyzwolenie i obdarzenie kogoś pełnią praw. Początkowo w prawie rzymskim emancypacja oznaczała wyzwolenie spod władzy ojcowskiej. Współczesne znaczenie tego słowa oznacza wyjście jednostek czy grup społecznych ze stanu zniewolenia.
Emancypacja dotyczyć może wszelkich zbiorowości, które cierpią z powodu opresji, wykluczenia czy dyskryminacji. To tyle na dzień dzisiejszy. Refleksję na temat mężczyzn u progu dwudziestego pierwszego wieku. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie. Do widzenia.